Cześć, jestem aqennYT, no i dzisiaj gramy sobie for Fortnite tak bez challenge'u, po prostu, żeby so- sobie po pograć.
A, dobrze, tutaj jest Paweł.
Tako. Um...
Hello, motherfucker.
O Jezu! O kurde!
Farfocu.
O kurde!
Jeden. Nie uciekasz G R!
O, nowy poziom, git. E, dobra, przeładujcie mi to. Jak widzicie, mam najlepszego skina w grze, czyli pomidorka.
Idę go zabić. Zabiję go.
Przynajmniej moim zdaniem najlepszego to jest...
Zabiję go. Będzie śmieszne.
Preże...
To będzie najśmieszniejsza rzecz, jaką w życiu zrobiłem.
No, najlepszy skin w grze moim zdaniem. Jest super, um, super fajny. Wbiłem już te takie, um, te takie, um, ten dodatkowy styl. No i powiem wam, że jest bardzo, ależ to bardzo fajny. Ten styl mi się nawet bardziej podoba niż tamten, powiem wam.
Nie!
Przeładuję sobie, nie mam ammo do tego. Co to jest? Trzeba pompka, to wybiorę sobie. Tyk. Mina zbliżeniowa. Jest tutaj to chyba typo.
Jest jeden w tych, w, w zero ten, Boże, w P C.
A tutaj w ogóle nie byłem. Na górze.
<laughs> Kurde, utknąłem.
No i tam jeszcze jest przecież poteczka. Wypiję sobie.
O, wreszcie, Jezu, zabiłem kogoś i miał kartę. Ja. Trochę mi to zajęło, kurde, jestem bardzo nieszczęśliwy z tego powodu. Ale jest sześciu ludzi. A, to jest na kraft, klatka, fajnie.
Sorry, że mogę by być słaby, ale mam nową klawiaturę. Nom. I mogę trochę nubić.
B.
Ale przy okazji teraz sobie wezmę dwie oto skrzyneczki. Uuu, ładna pompa.
B.
Najsowa ta pompa.
Gdzie są wszyscy?
Um, I ostat...
Nie mam pojęcia gdzie.
Po co mi poteczki? Nie lubię poteczek.
Ja widzę... Ja widziałem przed chwilą kratkę dziewięć dziewięć i teraz obok Nika przeszedłem. Obok Warheada. Jesus, jak ja nie grałem dawno w tę grę. Jakby ja, ja miałem przerwę na, kurde, nie wiem, dwa miesiące.
Tam jest typo, czy tam nie ma typa?
Nie widzę nic ciekawego tutaj. Żadnych ofiar. O, entrance mam.
Ale tutaj drzwiczki na sto procent zamknę.
Znalazłem entrance. Zaraz sobie pogramy w C S A.
O kurde.
Aku, e, sorry, miałem, miałem ten, miałem przerwę.
Ciekawe, ciekawe.
Bo ja sobie gadam na Discordzie z kolegą i gra w C S G O.
Hmm.
Ja też lubię C S G O.
Ktoś tutaj był.
O, nieśmiałek, siema.
Widzę, widzę. Ile, że nikt nie był tutaj, o.
Ja znaleźć wyjście. Wyjście?
A jednak był.
O, windę.
C czwóreczki.
Winda? Dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie jest winda.
Harpunik.
Tak. W sensie na wyjście, na zewnątrz.
Kurde. Wszystkie itemy wzięte. O kurde.
Śmieszne. U, gate B.
Po pierwsze siorborybka jest.
Gate B.
Siorboryba.
Cześć. Dobra.
Chyba sobie...
Uhuhu, uhuhu, uhuhu.
O nie.
Ej, poczekaj, oni tu będą, oni tu będą.
Chyba ktoś mnie strzelił.
Nie mogą się ani nie patrzeć, ani się patrzeć.
Tu mnie strzelił typo.
To jest, to jest piękne.
Tu mnie strzelił.
Przy B. Przy gate B. Dobra, sorry.
Tam jest typo. Aha, no bo ja mu zadałem H P.
A, idealnie!
A. No i słowo.
Nej!
Idę po zrzut.
Kurde no! Nie! Nie, nie wierzę w to.
Zrzut, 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 zrzut.
Dawaj!
Tu jest!
Hej!
Bez kitu.
Lepiej to sobie wyobrażałem, bardzo szczerze.
Dobra, przeszukaj. Uwaga, jak co tutaj. O, Scar! Scar jest git.
A to to jest dla nieśmiałka na hita, nieprawda?
Jakaś mała mikstureczka.
No halo, halo. Aha.
To o, sobie wezmę.
Tak, kup. Nie!
Dobra, git.
Nie, przyjaciel!
Ktoś tutaj był? Nie. Tutaj akurat, tutaj nie był.
Apteczka, podleczę sobie apteczką.
Nie, umieram.
Oby się podleczyło.
Umieram. Mordo, mam osiem procent życia. Jeden. Aha, nie!
No.
Ja se idę.
Lecimy. Zobaczcie, się nagrywa. Nagrywa się, najsowo.
Kurwa!
Sorry za przeklinającego tam debila jakiegoś. Ale do mój bradzicznego.
Mieliśmy nieśmiałka i mruczka. Nieśmiałek się wyjebał na Tesli i zostało mu dwadzieścia dwa procent.
Więc nie...
Zabił go...
No nie przeszkadzajcie sobie jak...
Nie, dziewięćdziesiąt sześć. No dobra, no mieliśmy. No ale wiem, wiem, ale ogólnie obczaj to.
Ogólnie to jest dość
Kurde, nie, nie, ja byłem mruczkiem, obok mnie był nieśmiałek, ale oczywiście wyjebał się na Tesli, więc zostało mu dwadzieścia dwa procent życia.
późno. sto trzydziesty piąty level, nice.
Potem już mamy to wiesz. I, i, i przy windzie, i przy windzie ludzie granat rzucili i zginął nieśmiałek, więc nie mieliśmy szans.
Napiszcie w komentarzu, który macie level w Fortnite.
No wejdź, Jezus, przecież tam się dostaje tyle expa co nic.
Ja mam sto trzydziesty piąty. Napiszcie w komentarzu, który, który wy macie.
Ej, w ogóle teraz coś do mnie dotarło. Wygraliśmy dwa razy na turniejowym. A nie... A nie dostaliśmy kary czasowej. Nie właśnie, tak?
Dobra, mamy dość dużo matsów. Jakby ktoś nas walił, to mamy tego, mamy jump pada.
No nie za level, to jest... Bo normalnie jest tak, że jak dwa razy się gra turniejowy, to się traci...
Więc raczej nie będzie wygranej rundy, ale m-, możecie wbijać na zapis live'a, któregoś, nie pamiętam którego, chyba tego naj-, najnowszego zapis live'a, to tam jest winek.
Znaczy nie traci, Boże. To się ma dwadzieścia sekund odblokuje. No właśnie no. Dobra, a... To, to przebiję ekranik.
Mój pierwszy na streamku, więc nice'owo.
Przebiję ekranik dobije. Ty na kidropie myślałem, że jest kurde Chroma trzy na przykład.
Tyk, tyk, tyk.
A, dobra.
O kurde, ile matsów mamy? No nie, no, no mało, ale...
A ty pokażesz Chroma trzy?
Ale no... No. Ty, teraz będę kampił w krzaku. O tak o.
Co?
Widzimy się, jak ktoś będzie chciał mnie postrzelać.
No zero.
Uwaga widzowie, tutaj jest ostatni typo.
A, to ja, powiedz mi do jakiej broni, to ja ci jakiegoś załatwię fajnego. Ej, mordo, mordo.
Może być, być winek.
Tak.
Dawaj mordo.
Ale to jest.
Potężna broń.
Typie, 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 typie. Wow!
To jest, to jest jedyna broń, która ma taki kolor w C S G O.
Pierwszy win na, na odcinku! Nagrywało się, prawda?
Ona wygląda inaczej i jak kolor, tak samo wygląda.
Nagrywało się? Nagrywało się! Jezus Maria!
To. To zawsze jest inny kolor, mordo.
Essa mordy. Dobra, Essa.
Factory New to kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
No to widzimy się w kolejnej rundzie. Cześć, jestem Aqen, no i jesteśmy już w drugiej rundzie. W pierwszej się udało wygrać. To był mój pie pierwszy winek na odcinku. Ty, tym razem lecimy na sadybę.
Zimnokrew. Życie.
Zobaczymy, co tam będzie. No.
Co?
Tym razem le lecimy prawie z całym złotym Midasem. Prawie, no bo buty mi jeszcze zostały. I kawałeczek spodni.
To jest P dziewięćdziesiąt?
No, lecimy gdzieś tutaj.
Jest, nie z tego świata.
Cieszę się, że udało mi się wy wygrać.
To jest to?
Um, za tą wygraną po powinniście zostawić la lajka.
To to bardziej, to to bardziej do anty, bo to jest niebieskie, a to zero dawaj tego środkowego.
Um, no, powinniście zostawić lajka.
No ale ten jest bardziej niebieski, mordo.
No bo przecież to dla was to robię, no i nie nagrywam dla pieniędzy, tylko dla
Toxic! Ace King! Co?
X D. Tutaj jest typo jakiś. Jakaś morda moja.
LOL, LOL!
Ej, typo tutaj jest. No, no dawaj, do, dokończ to niszczyć.
Dobra. <laughs> Chyba.
Dokończ to niszczyć.
Chyba ty. Do M P pięć, M P pięć S D, w sensie M P pięć S D, w sensie S.
No dokończ.
M P pięć S D. Musimy jeszcze trafić, muszę znaleźć.
No dokończ. O, o, o.
Um, ej, ja nie chcę ci nic mówić, ale do M P pięć ze StatTrakiem najtańszy skin kosztuje sześć złotych. Nie, to tak.
Tutaj typo wypił poteczki.
Ale z lekkim zużyciem. A, faktycznie. A nie chcesz pustynny szturm na przykład?
No nie gadaj, że wyszedł.
No. Okej. I do jakiej jeszcze, i do jakiej jeszcze broni?
Chyba wyszedł.
Dobra, ale mordo.
Poczekamy jeszcze troszkę.
Do A W P na przykład? Ja mam parę skinów do A W P.
No dobra.
W sensie fajnych. Mordo. Nie wiem, do U M P?
Może do uspa, ale takiego lepszego.
Obserwujcie mój Instagram.
Zielony?
No bo jutro będzie...
A no tak. Nie, nie, nie rób tego.
Będzie... Y, no, a czy dla mnie jutro, a dla was nie, nie wiem kiedy, będzie um, odcinek.
Nie rób. To się nie da. A co tam za bizona?
Znaczy nie będzie odcinka, tylko y, będą zdjęcia na Instagramie mojego pieska nowego.
Ozyrys. Ej, za dziesięć złotych jest taki bizon.
W, so, w sobotę, w sobotę będą nowe pieski, będzie mój nowy piesek w moim domku.
Ej, nie, nie, z tobą Marysa. Ale spójrz, kurde, jaki byłby ładny Factory New, gdyby ta rysa tutaj.
Więc obserwujcie mój Instagram.
Zobacz, widzisz tego skina? I, te, i ta rysa tutaj, to jest lepsze zużycie, mordo.
No daj spokój, nie lecz się. Co ten typ robi? No dawaj.
Gdzie?
Jaki noob z niego?
E, trzeba przeglądać, żeby trafić Frank, najgorzej.
Um, nie wiem, kto to był, ale... Ale był noobkiem.
Może bez StatTraka.
Bambikiem, jak to się mówi w Fortnite.
Ale ja chcę zobaczyć, ile kosztuje ten skin. Fajnie tyle, że bez StatTraka. Osąd Anubisa.
Zobaczymy, czy będą dwa winy w jednym, w, je, w jednym odcineczku. Ra, raczej nie, będzie tylko jeden.
Ten skin kosztuje dwa złote, mordo.
Ale spróbujemy, spróbujemy, mordy.
Fabryki?
Ale raczej nie, więc, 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 no, więc, no.
Osiris. Prosto z Ameryki kosztuje pięć złotych, mordo.
<laughs>
Poczekaj, to jest proces, to jest Factory New.
Tutaj nic nie ma. O, tutaj jest skrzynka. Ym, bardziej wolę Tacticala. Tactical jest lepszy, jakby.
Aha. Fajnie, fajnie, nie powiem. Dobre Factory New.
Akurat te, teraz jest lepszy. Pamiętam, jak kiedyś pompa to była moja ulubiona broń po prostu. Ale to było w piątym, szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym i dziesiątym sezonie.
Ninja. Chemiczny zielony. Prosto z fabryki.
Nie, w dziesiątym była też pompa. W dziewiątym była moja ulubiona Tactical.
Anubis? Nie, to an, an,
Ym,
Pręt spalinowy. Jezu, nie, to jest dobra, to będzie dobre.
ale na stówę w tych innych. No bo ja gram od końcóweczki piątego.
Chyba faktycznie Anubis Kobaltowe co?
No.
Pluton? A y, na, na, na,
Wbijajcie na moją grupę.
Kobalt, towy, Pluton.
Właściwie to mój... No moją grupę na Discordzie, gdzie już osiemnastego kwietnia będzie rekrutacja do, do teamu.
Kobaltowy co? Pół.
Do, do teamu S Z W.
A, dobra, pół.
Czy to jest fajne?
Eee... No dobra, przepłyniemy rzeczką. Rzeczką przepłyniemy.
Co?
To jest ten niebieski most, co nie?
O!
Nie, to nie jest niebieski most. To jest... Nie wiem, jaki to jest most. X D.
A ile to kosztuje?
O kurde! Czy tam jest typo?
A jaka jakość osiemnaście złotych?
Nie. Ktoś tutaj postawił po prostu ścianę.
Ej, alarm się pierdolnął.
I...
O cholera, patrz to!
Tutaj nie ma typa.
Mordo, tylko Factory Newsy.
Wezmę takie podkładki.
Poczekaj, już ci mówię, ile kosztuje.
Ym, apteczkę też sobie chętnie wezmę.
Mm, właśnie patrzę.
Kamień.
Tylko zgubiłem, poczekaj. A, miałem to!
Apteczka, dobra. Jadymy, jadymy, jadymy.
Ile to kosztuje?
Jak rozłożyć podkładkę w wodzie?
Naprawdę? Ja kupię pięćdziesiąt, to mam trochę zarysowane, bo ja, ja, ja robiłem Ej, pokazać ci, pokazać ci mega, mega expensive skin, który na pewno byś się podobał.
No nie, nienawidzę. Eee, dobra. Patrzę, patrzcie na to. Ej, no. Patrzę. Pyk. No i co drugi?
No to.
Trzeci? Nie. Te, Jezu!
Ale Factory New?
Co tam było? Tak się zagadałem, tak zagadałem, że po prostu zapomniałem.
Dobra. Ej, patrz to.
Tak o.
To.
Tam jest motorówka. Tak no.
Ej, ale widzisz to?
Oznaczyłem już. I tam o, zaznaczę na przykład.
Dobra, i teraz zgadnij, czego cena.
O ty! Ty mały mordo. Ty mój.
Zgaduj dalej.
O typo tutaj.
Tylko nie patrz, błagam cię, to tak kupiłem.
Ym, ma stary skin.
Tak, ile to kosztuje?
Ym, ale
Nek? Halo?
chyba miał przerwy.
Ile to kosztuje?
Tak mi się wydaje, ten typo. Miał dość stary skin, tak mi się wydaje.
tysiąc złotych.
Chyba z trzeciego sezonu, jakoś tak. Ale no, nie, nie wygrał za mną, nie wygrał, nie wygrał.
Mordo, to jest z kolekcji Nuke.
Jak to maksimum amunicji?
W skrzynce, która sama w sobie kosztuje siedem tysięcy złotych.
Dobra. Famasy sobie przeładuję. No ale w po, o, poprzedniej rundzie wygrałem na, na farcie totalnym.
A, oczywiście pamiątka kosztuje, a nie, bo to jest werewolf.
Na totalnym farcie, mówię wam. Miałem chyba z pięć... Z, no chyba widzieliście, więc...
Aha, pamiątka po testach bojowych, które wygląda w ten sposób, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych.
No.
Można je zdrapać.
No.
Nie, nie uszkadza się.
Raczej nie będzie winka, ale może być przynajmniej podium. Nie wiem. W sensie trzydzieści, znaczy trzy.
Nie da się.
Na stówę będzie... Znaczy założę się, że będzie
Żeby uszkadzać broń? Nie, to nie było.
poniżej. W sensie poniżej, no tak, poniżej.
Ej, dobra.
O kurde, roz-, rozwaliłem pod sobą to, o.
Naprawdę?
Lecę tam.
Takiego skinka do takiej broni brzmi sensownie.
O kurde.
Dobra, ej, Wex, to, by, to, to, to jest mój, to jest moja ulubiona M K w grze.
Leci moja morda, a ja lecę za nią, mordo.
Ile ona kosztuje, no?
Mordy, znaczy.
Ile ta M K kosztuje?
Leci, leci. Dobra, lecę szybko. Go, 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 go.
Next. Halo?
Jest helikopter? Nie ma helikoptera, dobra.
Widzisz to? No dobra, no słyszę cię już. Widzisz tą M K? Ile ona...
Niestety nie ma helikoptera.
Ta, dwa tysiące. Skąd wiedziałeś?
Ale lecę.
Patrzyłeś?
Do, dobra, będzie poniżej dwudziestu.
To jest dwa, to jest dwa tysiące dziewięć złotych.
Proszę, żeby nagrywało. Nagrywa się, nagrywa się, git. A więc lecimy na jakiegoś typka losowego, nie wiem.
Ej, to by ci się podobało. Ej, to by ci się podobało.
Czyżby tutaj był typ? Czyżby tutaj była M K?
No.
Ym, nie.
Też to mam, tego, tego skina.
Ym, C cztery, takie o, takie o.
Tego ze StatTraka.
Dobra, nie. Nie lecę tam, nie lecę, nie lecę.
No, wiem. No, i co? Nie, Meduza.
Lecę gdzieś tutaj. A dziewiętnasty będę przynajmniej. Będę przynajmniej poniżej piętnastu przynajmniej. No tak mi się wydaje.
E, a ile masz hajsu?
Oby. Trzymajcie kciuki.
Szkoda, jakbyś miała sto sześćdziesiąt tysięcy, to byś mógł sobie...
A, ale tylko dwa kile mam, więc nie jest dobrze, nie jest dobrze, ale też nie, nie, nie jest zbytnio źle.
Dom nowy? Chodzi ci o Hyper Beast?
Pamiętam, jak miałem zero killi kilka razy, ale to było bar- bardziej w sezonie, no w takim o, ósmym, dziewiątym, siódmym, szóstym, piątym.
Ivy Queen! Czekaj, myślę nad takim expensive skina dla którego byś się zesrał, mordo. Disney.
Ale teraz to prawie że nigdy. Znaczy prawie zawsze teraz mam przynajmniej dwa kile lub przynajmniej jeden kill.
Ej, ej, w ogóle wiesz, że Dragon Lore został sprzedany? Tak, ktoś kupił tego ohydnego Dragon Lore'a.
Przynajmniej je, jeden kill w rundzie. Chyba że ktoś mnie zabije tako na początku rundy.
Ej, widzisz tego, widzisz tą A W P? To jest moja, też to jest moja ulubiona A W P w grze.
Taką, taką. O nie, te, teraz będę ka- kampić w tym boksie.
Tak.
Tak. Tak, widzimy się, jak przestanę ka- kampić w tym boksie.
To jest nice. Tak.
A więc dziękuję Wam za oglądanie, no i do następnego. A, no i zapomniałem Wam po powiedzieć, że w, w poprzedniej rundzie zapomniałem włączyć nagrywanie, ale i tak nic nie było ciekawego, no bo zginąłem jakoś tak, no byłem chyba jakoś piąty czy, czy czwarty. No więc ym, pamiętajcie, żeby dać suba, ym, zalajkować ten film, ym, no i możecie ym, też ym, się wziąć udział w rekrutacji ym, do teamu.
Mhm. Ale sorry. Gdzie jest? Gdzie jest?
No, wszystko na Discordzie, na kanale ogłoszenia.
Dobrze.
Ym, obserwujcie mój Instagram, no bo niedługo będzie tam mój pies nowy. No, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, spodobał. No i wreszcie pierwszy win na odcinku. No, no to Eluwina.